Dzień doberek, to znowu ja i kolejna reakcja na polską muzykę. Słuchajcie, przez prawie tydzień nie było mnie tutaj na YouTubie, nie pojawiałam się, nie wstawiałam żadnych filmików i już Wam mówię dlaczego. Niestety mam problem z potwierdzeniem swojej tożsamości tutaj na YouTubie. Bo tak, jestem płatnikiem podatków w Polsce, prowadzę swoją własną działalność gospodarczą, ale nie mam żadnych dokumentów polskich. Nie mam karty pobytu, nie mam karty rezydenta, nic. Więc nie mogę potwierdzić swojej tożsamości i niestety YouTube najprawdopodobniej niedługo zablokuje mój kanał. Próbuję to jakoś załatwić, przez ponad miesiąc już piszę z supportem i być może mój kanał nie zostanie zablokowany, ale nie będę miała monetyzacji aż do momentu, kiedy potwierdzę swoją tożsamość. Także będę Was informowała na bieżąco o tym, co się dzieje i raczej będę to robiła na swoim kanale na Telegramie. Zapraszam Was, tam też wybieramy, jakie piosenki będziemy słuchać jako następnej. Także zapraszam. Dzisiaj wlatuje utwór, którego nie chciałam słuchać, bo wszyscy wiemy, co potrafi Słoń, ale zmusiliście mnie, ok? Obiecałam. Poza tym to był kolejny utwór na liście, także dzisiaj wlatuje Słoń, ballada o lekkim zabarwieniu gastronomicznym. Dziękuję najmocniej za pomoc i wsparcie w rozwoju kanału. Możecie postawić mi kawusie. Link znajdziecie w opisie pod tym filmikiem i też gdzieś tu na ekranie jest QR kod. Ja nie wiem, czego się spodziewać, naprawdę. Słuchając Słonia nigdy nie wiadomo, co się wydarzy w ogóle. 7 lat temu pojawiła się ta piosenka. Ok, 8 minut. Ha, ha. Lecimy, jestem naprawdę bardzo ciekawa.
Był starszy o lat kilka, mimo to młodsza siostra traktowała go jak chłystka. On jak tyczka chudy
Tak, dobra, poczekajcie chwileczkę, bo jest mi troszkę niewygodnie.
o lat kilka, mimo to młodsza siostra traktowała go jak chłystka. On jak tyczka chudy, ciuchy stale wiszą na nim, kiedy ona osiągnęła prawie 300 kilo wagi. Wszystko w małym gospodarstwie miało miejsce w sercu Bieszczad. Chatka gdzieś za wsią, życie tutaj nie rozpieszcza. Gdy splajtowała rzeźnia, z dnia na dzień stracił robotę. Szedł do chaty płacząc, ciągnąc nogami po błocie. Stał godzinę pod domem, tak bardzo bał się przyznać, bo jego siostrzyczka często bywa agresywna. Zawsze biła go po twarzy, co kręciło go poniekąd.
Ha, fuj, nie podoba mi się, już mi się nie podoba ta historia, a to jest dopiero początek, 30 sekund. <laughs> Dobra, on jest chudy jak szczapa, ona jest Pulchno? Ma nadwagę, tak? Ma, Jezu.
Jego siostrzyczka często bywa agresywna, zawsze biła go po twarzy, co kręciło go poniekąd, a jej krzyki brzmiały, jakbyś tarł metalem o beton. Poznał, czym jest piekło już we wczesnym dzieciństwie. Starzy go odrzucili, faworyzując dziewczynkę. Jej niewinne zachcianki musiał spełniać niczym służba, podczas kiedy ojciec z matką uwielbiali
Nie można tak robić, drodzy rodzice. Nie można faworyzować jednego dziecka, uwierzcie mi, bo będzie miało tu drugie, tamto drugie dziecko będzie miało traumę do końca życia. Nie faworyzujcie dzieci. Albo nie pokazujcie tego, chociażby.
dziewczynkę. Jej niewinne zachcianki musiał spełniać niczym służba, podczas kiedy ojciec z matką uwielbiali bić i bluzgać. Jesteś nikim, kurwa! Krzyczeli codziennie, za najmniejsze wykroczenie z miejsca dostawał po gębie. Stary mówił, że obedrze go ze skóry tępym ostrzem, jeśli kiedykolwiek przestanie dogadzać swojej siostrze. Chłopiec miał swój kojec w ciemnym
Przepraszam, ja się za bardzo skupiłam na muzyce. Ona tu jest, słuchajcie, zajefajna. YouTube, nie blokuj mnie, proszę. <laughs> Ekstra, ten beat. Cofnę.
wykroczenie z miejsca dostawał po gębie. Stary mówił, że obedrze go ze skóry tępym ostrzem, jeśli kiedykolwiek przestanie dogadzać swojej siostrze. Chłopiec miał swój kojec w ciemnym rogu izby. Matka z obrzydzeniem dawała mu jeść jak psu do miski. W atmosferze wyzwisk zmieszanych z chorą presją przez 17 lat go dokarmiała piersią. Dbaj o rodzeństwo,
What the fuck?
What the fuck is going on here?
Słucham? Czy ja przesłyszałam się? Przez ile lat dokarmiła go piersią?
Głucha jesteś, kurwa, ślepa!
Matka z obrzydzeniem dawała mu jeść jak psu do miski. W atmosferze wyzwisk zmieszanych z chorą presją przez 17 lat go dokarmiała piersią.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. <laughs> Nie chcę tego. Mogę nie słuchać dalej? Mogę przewinąć? <laughs>
Wyzwisk zmieszanych z chorą presją przez 17 lat go dokarmiała piersią. Dbaj o rodzeństwo, kochaj siostrę, bo jest święta. Głaszcząc go lubiła zaskoczyć ciosem w żebra. Chora rodzicielka co dzień robiła mu musztrę, aż spojrzenie chłopaka zrobiło się całkiem puste. Leżał w brudnej bluzce, w ciemnym rogu chatki, obserwując starych oddanych zwierzęcej kopulacji. W mroku patrzył na ich seks, chłonął ich krzyki w nocy. W końcu urosła otchłań w nim, czarna jak onyks. W dzień ukończenia szkoły biegł do domu żwawo truchtem, zdał profil rzeźniczy. W miejscowej zawodówce minął furtkę, a głos stanął w gardle mu jak knebel, gdy znalazł rodziców wiszących za stodołą na drzewie. Dziewczynka niczym ciele patrzyła jak wisielce, mimo wywiniętych białych wciąż trzymając się za ręce. Stanął na krześle, odciął ich i wniósł do szopy. Przede wszystkim chciał siostrze zaoszczędzić posoki. Jak spuszczony z obroży
Chwileczkę. Czy ja dobrze zrozumiałam, co on chciał oszczędzić? Znaczy,
Sielce mimo wywiniętych białych wciąż trzymają się za ręce. Stanął na krześle, odciął ich i wniósł do szopy. Przede wszystkim chciał siostrze zaoszczędzić posoki. Jak spuszczony z obroży dźgał śrubokrętem ścierwo, niczym szukający w drzewie pożywienia głodny dzięcioł. Przeszło mu po godzinie, obmył się wodą ze studni, a z tego, co z nich zostało, ugotował gęsty krupnik. Nie czas na smutki, od dziś
podejrzewałam, że będą takie teksty. Kanibalizm, takie inne rzeczy, ale... Słoniu, własni rodzice?
studni, a z tego, co z nich zostało, ugotował gęsty krupnik. Nie czas na smutki, od dziś ja się tobą zajmę, będzie fajnie, zobaczysz, daję ci słowo jak harcerz, przecież znasz mnie. Mówił głosem pełnym troski do liżącej z fascynacją talerz młodszej siostry. Mijały wiosny, ona rosła jak na drożdżach. O ich gospodarstwie cały Boży świat zapomniał, brat i siostra na odludziu. On się imał różnych robót w trakcie, kiedy ona w ogóle nie opuszczała domu niczym Gollum. Blada, gały wlepione w ekran, rozlana na kanapie, gnije w przepoconych swetrach. Kiedyś mała dzieweczka, dziś otyła maciora, tłusty
Słuchajcie, ja mam tak dobrą wyobraźnię, że ja to wszystko teraz mam w swojej głowie. A wy mnie prosiliście, żebym jadła coś oglądając to? Tak mnie lubicie, tak? Dzięki. Uwielbiam oglądać różnego rodzaju programy o ludziach z nadwagą. Na przykład jest taki amerykański program, chyba był emitowany na BBC czy TLC, czy jakoś tak się nazywał ten kanał. Ważę 300 kilogramów. Boże, ja tam takie rzeczy chore widziałam, że to wszystko, co tu teraz słyszę, ja to wszystko mam w głowie, bo ja to widziałam. Ja wiem, jak to wygląda, ja wiem, jak wygląda osoba ważąca <laughs> 300 kilogramów, tak jak on mówi, się rozpływająca, śmierdząca na tej kanapie. <gasps> Kocham was.
Kanapie gnije w przepoconych swetrach. Kiedyś mała dzieweczka, dziś otyła maciora, tłusty bebek jak wurpyrów ciężko zwisał jej do kolan. Cała spocona, klnie sięgając po pilot. Cechuje ją podłość oraz skrajna otyłość, a o dziwo brat uwielbiał być jej sługą i podnóżkiem, mimo że tak jak rodzice traktowała go okrutnie. Jesteś kundlem, słyszysz? Modlę się o to, że zdechniesz. Nie kupuj paprykowych chipsów, wiesz, że ich nie cierpię. Chcę więcej! Krzyczała. Co zrobiłbyś beze mnie? On patrząc w podłogę słuchał, chowając erekcję. Codziennie obmywał jej gąbką odleżyny, nawet nie chcesz
Nie, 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 nie.
No, God, please, no! No! No!
Kocham. Już mówiłam, że kocham was, kocham was.
Słuchał, chowając erekcję. Codziennie obmywał jej gąbką od leżyny. Nawet nie chcesz wiedzieć, jak cuchnęło spod pierzyny. Wycierał jej szczyny i ścierał gówno z tyłka, bo była za ciężka, żeby wychodzić na dwór do kibla. Chamska i ohydna, nadziera wciąż tą japę. Przed sekundą zjadła tonę, a już krzyczy, co z obiadem, głośno sapie. Harczy, nie mógł nawet nocą pospać, jej chrapanie brzmiało, jakby słoń jebał nosorożca. W ich domu patologia z dnia na dzień rosła.
<laughs> To było zabawne. Tylko to było zabawne w tej piosence, okej?
Jej chrapanie brzmiało, jakby słoń jebał nosorożca. W ich domu patologia z dnia na dzień rosła w siłę. Któregoś dnia stwierdziła, że już dość maszynek, chce prawdziwe, żywe mięso. Czym trochę się obruszył, przecież od zamknięcia rzeźni nie miał dostępu do tuszy. Był ponury, szedł szosą i gdy pił samogon, znalazł potrącone zwierzę, z krzaków wystawał samogon. Na oko może fretka albo kuna, nieważne, grunt, że zaspokoi głód tej herlawej biedaczce. Biegnąc do domu śmiał się, szczęśliwy wpadł do środka. Czekała już na niego jego pachnąca podlotka. Rzucił jej krwawy ochłap i trwało to dosyć krótko, nim została ze zwierza garstka kości i futro. Uwielbiam dzikie truchło, lecz to za mała porcja. Wyciągnij ze stodoły sidła kłusownicze ojca. Szybko wykonał rozkaz, czuł dziki zew jak łowca. Rozstawił wnyki w okolicznych lasach i na łąkach. Czasami na obiad przynosił jej padlinę. Najbardziej lubiła, kiedy mięso jest lekko nadgniłe. Nigdy nie jadła aż tyle, a jej apetyt rósł. Wszystko, co przyniósł, pchała brudną łapą do ust. Czuję głód, ciągle jest mi mało mięsa. Tylko siedzi i narzeka ta baryłowata jędza. 4 doby nie spał, myśląc w nocy i za dnia, aż wpadł na pomysł, żeby okraść pogrzebowy zakład. Zakradł się tam w nocy, nikogo nie ma w środku. Po otwarciu okna doszedł go formalinowy podmuch. Na środku sali w worku leży jakaś staruszka. Przerzucił ją przez ramię i uciekł na paluszkach. Smakuje jak kurczak, no popatrz, jak cię karmię. Ciało starszej kobiety sprawnie oprawił w wannie. Upichcił cały garnek pełen flaków i kończyn. Siostra z oburzeniem wyciągnęła z miski kolczyk. Parę dni było spokojnych. Wyciszył jej apetyt, leżał w nogach jak pies. Oglądali kabarety, śmiali się niczym dzieci. Naprawdę było pięknie, właśnie takie proste chwile definiują w życiu szczęście. Czuł, że nadejdzie lada moment, ta chwila, że i głód się wybudzi z hibernacji jak żmija. Dziewczyna, przytulając brata do cyców, głaszcząc go, zaczęła swój monolog po cichu. Pamiętasz rodziców? Pamiętasz tamten obiad? Najczystszy rodzaj mięsa, a nie jakiś tam ochłap. Myślę o tym od tygodnia. Pogładziła bebech. Tak bym chciała, żebyś podarował mi cząsteczkę siebie. Puściła beksę. Błagam, zrób to dla mnie.
Nie, nie, nie. Ja myślałam, że gorzej się nie da. A się da?
Zabójstwo, morderstwo, kazirodztwo. Chyba, nie? Też. Nekrofilia. A co? Kanibalizm, kazirodzki kanibalizm? What the fuck? <laughs>
Żebyś podarował mi cząsteczkę siebie. Puściła beksę. Błagam, zrób to dla mnie. Zachowasz się jak prawdziwy macho, jak twardziel, naprawdę. Nie daj się o to więcej prosić. No ile mogę jeść tych wysuszonych trocin? Poszedł do szopy, zbyt długo to nie trwało. Przyniósł piłę mechaniczną, którą zajebał drwalom. Ona uśmiechając się wciąż ciągnęła ten temat i niemal dostała ślinotoku z podniecenia. Apetytu nie mam, nie muszę dużo zjeść, a na przykład twoja łydka przypomina kurzą pierś. Usiądź gdzieś nad miską, naprawdę to banał. Po prostu się skup i tnij poniżej kolana. Do gara wlał oleju i postawił na palnik, dodał na listę zakupów, że kończą się zapałki. Nadchodzi katarzis, oparł się o ścianę mocno, włączył piłę i puścił młodszej siostrze oczko. Horror. Jucha tryska po meblach, zagryzł zęby
Puścił oczko? Kochana? What? What the fuck? What the fuck? What the fuck is going on? Oh my god, what the fuck is going on? What the fuck? What the fuck? Potrzebuję przerwy. Ballada o lekkim, lekkim, lekkim zabarwieniu gastronomicznym. <laughs> No ty pustun.
z taką siłą, że szkliwo zaczęło. Katarzis oparł się o ścianę mocno, włączył piłę i puścił młodszej siostrze oczko. Horror. Jucha tryska po meblach, zagryzł zęby z taką siłą, że szkliwo zaczęło pękać. Skóra, ścięgna, łańcuch tnie więzadło, trochę zaczęło trzeszczeć, kiedy na kość się natknął. Siemanko. Piła rozrywa piszczel. Dlaczego do cholery to nie chce iść szybciej? W uszach zaczęło piszczeć mu. Na chwilę zasłabł, czerń wchłonęła świat wokół jak gorący asfalt. Po kilku wrzaskach siostry podniósł do góry głowę, był tak długo nieprzytomny, że zapalił się olej. Spojrzał na lewą nogę i bordową kałużę, zobaczył czerwony ochłap luźno wiszący na skórze. Słaby jak staruszek, spróbował się podnieść, stracił sporo krwi, ale musi zrobić coś z ogniem. Chwycił jakiś rondel i po prostu chlusnął wodą. Siostra, podnosząc krzyk, nazwała go idiotą. W powietrzu płonący ogon wybuchł znienacka. Patrzył z niedowierzaniem, jakby czymś się naćpał. Umazana krwią posadzka nie pomogła mu uciec. Z osłabienia padł twarzą w oleistą juchę. Ogień ogarniał kuchnię, firanki i krzesło. Chciał wstać, lecz nie mógł, bo już tak bardzo nim trzęsło. Czuł, że spada mu tętno, spojrzał tylko na siostrę, jak wierzgała grubymi nogami żałośnie. Płonęła już pościel i cuchnący materac. Ona miota się na ziemi jak żuk, leżąc na plecach. Wyzwała go od śmiecia I upadła na bok, długo cierpiała, zanim ogień pochłonął jej ciało. Płomienie trawią dach, wszystko się zaraz zwęgli. Ogień w ich życiu niczym sędzia wydał swój werdykt. I oprócz dogorywającej sterty mebli został po nich popiół i odór zepsutych wędlin.
Mam nadzieję, że to koniec, koniec. Czy ja muszę w jakiś sposób to komentować? Nie. Czy będę kiedykolwiek jeszcze słuchać Słonia? Tak. <laughs> Ale ja znowu mam traumę. Cóż mogę powiedzieć? Słuchajcie, ballada to jest ballada, to prawda. Taki storytelling typowy w takim charakterystycznym dla Słonia, bardzo brutalnym, ironicznym stylu. Sam tytuł jest przewrotny, bo sugeruje coś lekkiego, wiecie, takie wręcz humorystycznego bym powiedziała, nie? Ale treść uderza, słuchajcie, w obrzydzenie, w przesyt, w dekonstrukcję codzienności po prostu. Wydaje mi się, że motywy jedzenia, ciała i fizjologii są metaforą konsumpcji. Konsumpcji świata, konsumpcji ludzi przez system, konsumpcji emocji, konsumpcji relacji, bodźców. Jedzenie nie jest tu przyjemnością, to przymus, obrzydzenie, jakaś taka mechaniczna czynność, w ogóle pozbawiona jakiegokolwiek sensu. Wydaje mi się, że Słoń w tym utworze pokazuje, że świat jest przeżuty i zwrócony, a w tym świecie wszystko jest takie nadmiarowe i jałowe. No jak zawsze obnażamy brzydotę i zostawiamy słuchacza z dyskomfortem. Ja czytam ten utwór jako krytykę takiego konsumpcyjnego stylu życia. Być może też jako taki komentarz do kultury nadmiaru. Wiecie, kiedy jest za dużo wszystkiego, a w naszym świecie no niestety tak jest. I może też jest jakiś obraz takiego psychicznego przesytu, nie wiem, jakiegoś wypalenia. Nie ma tu takiego prostego morału, jest raczej takie pytanie, ile jeszcze da się przełknąć, zanim się pojawi odruch wymiotny. Taka jest moja opinia na temat tego cudownego utworu. Dziękuję Wam najmocniej za podrzucenie, to naprawdę było bardzo ciekawe. Wiecie, że ja lubię takie treści, lubię takie rzeczy. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czego jeszcze muszę posłuchać. To nie musi być rap, ok?